Hej, cześć, witajcie już w 17 odcineczku z gry Lego Władca Pierścieni. No i ten odcinek to będzie poziom Czarna Brama, już przedostatni. No i wiecie, długo nie było odcinków wcześniej, dlatego że od 14 odcinka. No, mówiłem to w 15, ale no, dokładnie to dlatego, że poprosił mnie Franek Łotarczyk, jak się nazywa, o Minecrafta, no i napisałem, że mogę nagrać. W dodatku nawet mi zabrał filmy. Mówiłem to chyba w poprzednim odcinkach. No i teraz oglądajcie. Nie musicie mnie słuchać. No i mamy tu wielką armię. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 6 ludków mamy. Wygląda to trochę jak pierwszy odcinek, w którym było mnie słabo słychać. No i no. Na pewno przyda mi się tu Legolas. Oj. A nie, jednak się nie przyda Legolas. Ale też mogę go wziąć. Ale tutaj nic nie zdobyłem, chociaż pewnie mogłem coś zdobyć. Na pewno mogłem coś zdobyć. O, coś rozwaliłem. O, to są wieże takie z orkami. No to nie wiedziałam, że je trzeba rozwalić. Dobrze, że teraz wiem. No i rozwalę tę wieżę. Dobra, musimy teraz zniszczyć te kamienie. No i budujemy.
Czarne serducho. Chociaż ono jest czerwone, to tutaj wygląda jak czarne po prostu. No, trochę tego trolla skrzywdziliśmy. Mamy Aragorna. Tak, bardzo przypomina mi to bitwę z części number one. Znaczy, no z części numer 1, no i też z poziomu numer 1. Number one, tak po angielsku. Dobra. I ten troll został skrzywdzony. No i jeszcze Sauron patrzy na wieżę. Znaczy na górę. Już niedługo będzie patrzeć tu na naszych. Ja tu wezmę Legolasa, bo nim pewnie trzeba byłoby coś trafić możliwe. No tak, widzę, że trzeba coś trafić. Tam ma pod spodem taką tarczę. No to widzicie, trzeba tam trafić. 3 razy, oczywiście. Na przykład teraz. No nie tam. No, mamy jeden raz. Znowu ten Nazgul, czy tym razem czarny, znaczy ten czarny jeździec, no wiecie który. Co był w odcinku pod tytułem Koleś w kapturze. Chociaż bardzo też polecam kanał mojego brata Cyrylusa, Króla Cyrklów, ale możliwe, że zmienił sobie nazwę jak znowu, bo on często sobie zmienia tę nazwę, bo mu coś nie pasuje w tej, o, najpierw mu nie pasowało w tej, co mama mu założyła, a potem nie pasowało mu też w tej, którą... Wow! Poczekajcie chwilkę. Okej, jestem z powrotem, musiałam poinformować mamę, że jestem w miejscu, w którym nie mogę tu wejść, bo tutaj jest coś, gdzie trzeba wejść Gollumem. Jak widać po ścieżce Golluma. Tu ma takie namalowaną tarczą, więc tam trafimy teraz sobie. Ale tak trafiam w to i się odczepia tamto. Fajne. Dobra, bierzemy sobie Gimliego.
Nie wiem, jak on był na ścianie po prostu. Tam na ścianie, tak wbudowany w ścianę. Patrzcie sobie. Gimli. Wcześniej Gimli to nie było jeszcze. Lubię ogórki. No i trochę w złym miejscu, prawda? Bo... Dobra, wracamy znowu tutaj. I znowu Legolas nam jest potrzebny. Golas z Lego. Albo las z Lego. Golas. Golas. Albo las z Lego, albo Las Vegas. Nie no. W imieniu Legolasa, Legolas właśnie, to jest dużo innych wyrazów. Lego, las, Golas. No i wiecie. Pewnie jest więcej, ale ja tam wymieniłem te, które najbardziej da się spostrzegnąć, jeżeli jest się wielkim fanem Lego. Też. I te, które się normalnie czyta. A, tu musimy poczekać, aż się zmęczy troll bieganiem za nami. Tak jakby był jakimś mega weganinem. Byłem na jego maczudze. Ale fajnie, że dostaliśmy się tam, gdzie trzeba Gollumem wejść. No i w ogóle się nie da tak w fabule wejść. Ale i tak już zbagowałam kilka razy różne gry. No i one były też różne. Te rzeczy, które zbagowałem w tych różnych grach. Dobra. Albo idziemy tam, albo tam. Albo mamy tutaj dwie dyspozycje. Dwie dyspozycje. Ale pewnie nam to zaraz zamurują. Albo po prostu mamy tutaj dwie. Ło! Ale trafiłem! Fajnie.
Kabum bum! Bum kabum! Kabum bum bam! Dobra, przestanę już. Szkoda, że nie mogę tam wejść tym Gimlim, bo bym tam mógł rozwalić wtedy. Ale z tego, że nie... O, ale mi się teraz pomieszały klawisze. G klikałem zamiast H. No i tak... No dlaczego ja nic nie mogę zaatakować? No a to proszę, pomieszały się klawisze. Klawisze oczywiście z więzienia. No dobra, nie z więzienia. Więzienni klawisze. Będę musiał skoczyć. Strzelamy w tego wielkiego trolla i Legolas znowu jest fajny. Gandalf rozmawia ze zwierzętami.
The eagles are coming!
Orły lecą, orły. Tak, lecą orły. Yeah. Dyrydym, dyrydym. Będzie następny poziom oczywiście w następnym odcinku. Też fajna muzyczka, bo według mnie oczywiście. Wy możecie nie lubić tej muzyczki albo nie uznawać, że jest fajna, ale my kończymy ten odcineczek. I jeszcze nie do końca, bo muszę się schować. Krzaczki rządzą i po prostu, tak jak mówi mój brat, krzaczki rządzą, chowajcie się w krzaczkach, no i